Po poprzednim odcinku wiemy już, jak wygląda historia Linuxa, tak, jak, skąd się wywodzi, wiemy, że są te dystrybucje różne i tak dalej, wiemy już nawet w sumie, jak zainstalować trochę Linuxa, może jeszcze nie do końca świadomie, ale jednak już trochę. Natomiast teraz tak, zanim może jeszcze jednak przejdziemy do tych praktycznych zabaw, to taki dość istotny element mimo wszystko dla nas, bo no na czymś jednak te zabawy musimy realizować, skądś te systemy Linuxowe musimy mieć, tak? I tutaj dobrze byłoby parę zdań mimo wszystko jakoś tak wskazać, jak sobie te środowisko laboratoryjne tutaj stworzyć. Ja polecam w ogóle sumarycznie dwie możliwości tutaj do rozpatrzenia. Pierwsza to oprogramowanie wirtualizacyjne. No i tutaj VirtualBox, tak, ogólnie. W razie czego na kanale YouTube'owym adminakademia kropka p l jest cały cykl dotyczący obsługi VirtualBoxa, jak ktoś jeszcze powiedzmy tak ma jakieś w tym małe zaległości, bo to jednak podstawowe narzędzie pracy admina. Bez tego klops. No więc w każdym razie tutaj albo korzystamy z wirtualnych maszyn na bazie VirtualBoxa i musimy wtedy mieć już tą gotową wirtualną maszynę, tak, gdzieś tam przygotowaną. Albo jest jeszcze taka druga ciekawa możliwość, czyli V P S, tak zwany tak, Virtual Private Server. To jest nic innego też jak wirtualna maszyna, tylko nie uruchamiana na naszym kompie, tak, a ktoś na swoich serwerach uruchomi dla nas wirtualną maszynę, aczkolwiek oczywiście nie za darmo, tak, ogólnie. Natomiast ceny nie są powiedzmy dla Linuxów jakieś tak nie wiadomo jakie, bo to jest powiedzmy dziesięć złotych miesięcznie. No i w każdym razie, no ja wiem, że o dziesięć złotych miesięcznie, czyli tam, no, no nie, no dobra, no to jest, to jest tak półtorej lepszego piwa, tak dwa gorsze, tak powiedzmy, albo trzy gorsze, zależy jakie te gorsze będą. No więc wydaje mi się, że mimo wszystko to nie są ceny nieosiągalne. Natomiast powiem, że V P S-y, ja bym, ja bym powiedział nawet tak, V P S-y w praktyce na tych kursach Linuxowych, nie mówię, że powiedzmy na L P I C jeden sto jeden, ale w tych dalszych, one się świetnie z wirtualnymi maszynami czasami będą uzupełniać. Dlaczego? Bo V P S ma jedną istotną zaletę. To nadal jest wirtualna maszyna z Linuxem, tak? Tyle, że ona jest uruchomiona gdzieś tak normalnie w internecie. Z normalnym, prawdziwym, publicznym adresem I P v cztery, I P v sześć i to wiele zmienia, tak? W niektórych tematach. Na przykład, nie wiem, chcemy sobie skonfigurować D N S a, stronę inter-, serwer stron internetowych. To powiem, że to dużo lepiej mimo wszystko na V P S-ie pewne rzeczy widać niż na wirtualnej maszynie, co nie znaczy, że też się nie da, tak? Natomiast no, tak już mamy tak trochę bardziej prawdziwie. Także warto taki temat rozpoznać teraz, gdzie są najlepsze V P S-y i tak dalej, najtańsze, no to mamy tak, notabene przypominam się, na Arubie bodajże, jak ktoś poszuka Aruba, Aruba hasło kluczowe, to można dostać voucher na bodajże pięćdziesiąt złotych. I tam to chyba wystarczy tak mniej więcej chyba na trzy miesiące strzelam, w każdym razie, żeby mieć za free takiego V P S-a. Ogólnie więc no, na, na taki przynajmniej jeden kurs nam, albo nawet dwa tutaj te Linuxowe wystarczy. Więc na Arubie można za darmo, czy gdzieś za darmo, no to, to ciężko, bo to tak trochę wtedy wyjdzie za darmo, tak? Natomiast powiedzmy gdzieś z reguły, jak tam przejrzymy te wszystkie inne oferty, które mamy na necie, no to one gdzieś tam oscylują w około dziesięć, dziesięć złotych, więc każdemu zostawię do wpisania w każdym razie hasło kluczowe V P S, jakiś taki mały przykład niech będzie tej Aruby. Aruba Cloud, tak, bo Aruba jeszcze się niektórym może kojarzyć z przełącznikami i tak dalej, więc Aruba Cloud i tutaj mamy w każdym razie, ja teraz powiem, że nie pamiętam dokładnie gdzie, ale tutaj wiem, że da się znaleźć voucher w tym wypadku, który możemy uzyskać za pięćdziesiąt złotych, także nie będę teraz szukał, natomiast wiem, że się da. No a mamy tego powiedzmy jeszcze różne inne, no i widzimy, tu mamy jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus V A T, tak, na dyskach S S D, jeden darmowy adres I P do dwudziestu pięciu terabajtów miesięcznego transferu, na potrzeby nauki wystarczy. No i wtedy założeniem taka cena jest przy, przy założeniu, że to będzie Linux e, ogólnie. Dobra, więc, więc w każdym razie to nie jest specjalnie nic trudnego, żeby sobie tu odpalić e, takiego Linuxa dowolnego, wybranego, bo one tam mają różne dystrybucje e, w każdym razie do wyboru. Więc ja tą Arubę Cloud to tylko jako przykład, żadna reklama i tak dalej. Akurat mi wpadło do głowy, e, że tam wiem, że się dało wykombinować, tylko to jest trochę pochowane. E, ten voucher na bodajże pięćdziesiąt złotych, jeżeli mnie pamięć nie myli, a to znaczy, że już coś tam trochę za free e, można e, tutaj już się pobawić i pokombinować. Dobra, i to jest teraz, teraz jedna możliwość, więc niech będzie V P S. Druga możliwość, byśmy powiedzieli wirtualne maszyny. Sumarycznie, jak wirtualną maszynę stworzyć, to już żeśmy tak w poprzednim filmie widzieli. No bo ja paradoksalnie przy okazji trochę pokazałem, jak sobie taką wirtualną maszynę po kolei zainstalować. No wiem, że pokazałem tylko Deepina i pokazałem tylko Debiana, ale sumarycznie szczerze tak na tą taką, pół, taką półświadomą niech będzie instalację, bo my no świadomą to będziemy w stanie przejść na koniec kursu tego L P I C jeden sto dwa. Natomiast na tą taką półświadomą to już nawet z innymi dystrybucjami myślę, że na bazie tego, co było w poprzednim filmie, powinniśmy sobie dać rady i poradzić, jeżeli chodzi o te pytania, na które było widać tam, jak ja odpowiadałem, tak? Mniej więcej. Więc teraz przygotowanie sobie samodzielne tej Fedory, CentOSa do tych zabaw, czy nie wiem, Ubuntu w tym wypadku, myślę, że nie powinno być problemu. A już z desktopowymi to już w ogóle chyba, jak widzieliśmy na przykładzie Deepina, to już tak strasznie być raczej nie powinno. Natomiast, żeby było też łatwiej, prościej, to można też dostać ode mnie wirtualne maszyny, w razie czego, które możemy wykorzystać do tych naszych zabaw. No i mamy tu przygotowane tak na platformie e-learningowej, w każdym razie cztery, które ja będę wykorzystywał w trakcie tego kursu, chyba że gdzieś tam w międzyczasie dojdzie, czy coś tam się zmieni, bo może się okazać, że nagle wyjdzie nowa wersja, nie wiem, Fedora trzydzieści jeden serwer, no to podmienię na Fedora trzydzieści jeden serwer i coś tutaj wtedy uzupełnię. Natomiast na razie te cztery dla mnie podstawowe to będą właśnie Debian, Ubuntu Server, Fedora i CentOS. W wydaniach tutaj te, które tu są, to są w tych wydaniach serwerowych, nie desktopowych, tak? W każdym razie desktopowe zresztą jak widać było całkiem łatwo, można sobie samemu nawet zainstalować. Te są trudniejsze, te są trudniejsze.
No i teraz tak, ja je przygotowałem, zresztą też przygotowałem je na, na, pod takim adresem, jak w tej chwili widzimy, moduł adminakademia kropka p l łamane przez pliki. Tu nie trzeba żadnego loginu, hasła podawać, niczego. Można sobie wejść i można sobie też stąd bezpośrednio te wirtualne maszyny pobrać w formacie takim właśnie O W A. Co to jest to O W A? Ano to jest nic innego jak już wyeksportowana wirtualna maszyna, którą my teraz możemy w łatwy i przyjemny sposób zaimportować do naszego VirtualBoxa, jak również do VMware'a, tak, ogólnie, bo VMware też korzysta z tego formatu O W A i rozpoznaje. Dobra, więc teraz tak, wiadomo, że teraz co robimy? Ciągniemy, tak, czyli pobieramy, pobieramy ten plik. No tutaj jest o tyle lepiej, że jeszcze jest ten hash S H A tutaj wyznaczony, żeby sobie sprawdzić potem, czy to, co żeśmy pobrali, nie uległo uszkodzeniu, albo ktoś coś nie podmienił po drodze. Natomiast teraz tak, pobieramy sobie i zakładamy, że teraz już mamy to w katalogu, tak, już pobrane. Co dalej? Szczerze to niewiele. Wystarczy to tak naprawdę teraz dwa razy kliknąć, chwilę poczekać i okazuje się, teraz na drugim ekranie uruchomiła się kolejna niestety instancja VirtualBoxa, nie wiem czemu, jakby nie mógł korzystać z tej, która już była i ważniejsze również te okienko, które teraz tu widzimy. Tak, ja już tu wrzucę, o, widzimy. To jest teraz importuj wirtualne urządzenie. Zresztą ja na końcu spojrzę, spoglądnę, bo z tego co pamiętam, to jeszcze w menu plik chyba, tylko teraz mam nieaktywne, jest również możliwość, jest opcja importu wirtualnego urządzenia, więc wtedy albo wystarczy dwa razy kliknąć na ten plik O W A i, i od razu się pokaże to, co widzimy, albo po prostu w ramach VirtualBoxa tam pliki, tam jest chyba importuj wirtualne urządzenie. No i teraz tak, tutaj już mamy w każdym razie pewne ustawienia, bo import również jest dokonywany z ustawieniami, które, no tak jak ja to wyeksportowałem, tak sobie wrzuciłem i tak wtedy można sobie zaeksportować, aczkolwiek my mamy na to jakby nie było wpływ, jak widzimy, możemy sobie zmienić na jeden, możemy sobie zmienić, no nie no trzynaście to może nie, trzy i tak dalej. Więc tu od razu można sobie przy imporcie tej wirtualnej maszyny zmodyfikować te ustawienia, które tu są i warto chwilę na to przeznaczyć czasu. Tak, tak jak nam będzie to pasowało. Wskazujemy, do którego katalogu chcemy, żeby to było instalowane i wskazujemy również, czy chcemy zostawić adres M A C taki, jaki był na interfejsie sieciowym, bo tu mamy interfejs sieciowy jeden cały, no więc w każdym razie mamy include only N A T network adapter, czyli to jest tak, jeżeli będzie ustawienie N A T, by było w tej wirtualnej maszynie, no to on w każdym razie ten adres M A C będzie również, znaczy zostanie tak, jaki był, o, w tym wypadku. Natomiast jak zrobimy sobie generate new, to będą wszystkie interfejsy sieciowe miały nowy adres M A C. I teraz tak, ponieważ te wirtualne dyski są tu eksportowane w formacie V M D K, no bo to jest też format, który, z którego VMware korzysta, to jeżeli importujemy do VirtualBoxa, to możemy wskazać, żeby to znowu przy imporcie przerobił na V D I ogólnie. No dobra, no i teraz jedyne co zostaje, to zostaje importuj. I jak damy importuj, to coś w tym momencie? Czekamy. Tak, czekamy dosłownie chwilkę. Jak tą chwilkę przeczekamy, to tak naprawdę po prostu już pod VirtualBoxem Pojawi nam się nowa wirtualna maszyna, którą zwyczajnie będziemy mogli uruchomić. No to tam, widać było, to było wszystko, uwaga. Tylko u mnie no fajnie, bo tak na tego teraz dobre pytanie. Huh, gdzie się to zaimportowało, bo ja nie pamiętam teraz nazwy, a jak widać mam, mam tego sporo, więc będę musiał przeszukać, gdzieś on to wrzucił. Dobra, gdzieś to wrzucił teraz, natomiast dobra, może nie będę się już teraz bawił. A jest dziesięć, Debian dziesięć Buster jeden, bo już był taki jeden, to teraz dodał do tego jedynkę. No i teraz wystarczy to tylko uruchomić. Oczywiście możemy sobie w ustawieniach pomodyfikować i tak dalej, to normalna wirtualna maszyna, więc tego już tutaj oczywiście tłumaczyć nie będę. Od tego jest na kanale YouTube'owym cykl dotyczący wirtu- obsługi VirtualBoxa. Także, także myślę, że tu problemów nie będzie. Natomiast tylko chcę pokazać, że to się normalnie uruchamia. Tak więc to jest powiedzmy też kolejny sposób na to, skąd sobie przygotować środowisko w tym wypadku do, do tych naszych zajęć. Ja z reguły gdzieś tam nadmieniam, że na przykład teraz wykonując to a to, dobrze by było, żeby to działało tak. Znaczy ja najczęściej powiedzmy sobie robię tak, że mam jedną sieciówkę albo, znaczy sieciówkę albo na nacie, albo w trybie zmostkowanym, to już nasza wolna wola. Odsyłam znowu jeszcze raz kanał YouTube'owy AdminAkademia i tam w każdym razie mamy cykl VirtualBoxa i tam jest wytłumaczone, o co chodzi z tymi ustawieniami sieciowymi. Więc jedna sieciówka albo na, jako bridged, albo jako N A T. Chodzi o to, żeby Linux miał dostęp do neta. I drugą sieciówkę, w tej chwili nie mogę, bo jest uruchomiony, uruchomiona wirtualna maszyna, to w każdym razie drugą sieciówkę w sieci wewnętrznej. Tak, tak żeby potem na tej sieci wewnętrznej mógł się komunikować też z innymi Linuxami w takiej swoistej sieci lokalnej, więc ja z reguły sobie w ten sposób gdzieś tam to realizuję. Natomiast no, na razie na większości tego, co będziemy tutaj realizować, szczególnie w tym kursie aktualnym, to de facto te ustawienie N A T nam spokojnie zupełnie wystarcza tak naprawdę. Nic więcej do szczęścia nie potrzebujemy i będzie chyba najmniej problematyczne, mnie się wydaje, bo wtedy te, te wszystkie niuanse, które są na odpowiednim odcinku dotyczącym zarządzania sieci w VirtualBoxie, to, to, to wtedy jak się tamto przeglądnie, to też się dojdzie do tego, że w naszym przypadku ten N A T chyba będzie najmniej problematyczny. Ok, no to mamy zaimportowaną wirtualną maszynę i tak jeszcze raz możemy sobie te kolejne w ten sposób też zaimportować, albo sobie po prostu instalujemy sami. Wolny wybór i mamy gotowe wtedy środowisko tak naprawdę do zajęć. No tu akurat niewiele. Jeżeli chodzi o Linuxa, tutaj wielkich potrzeb, szczerze mówiąc, nie mamy. Jeżeli chodzi o czasami gdzieś tam, ale to na wyższych kursach Linuxowych, bo przyda się Windows, no to najwyżej wtedy dojdziemy do tego, tak, skąd tego Windowsa wytrzasnąć w razie czego, żeby mieć, ale najczęściej też w ogóle możemy korzystać z tak zwanego naszego systemu gospodarza, który mamy na naszym lapie zainstalowanym, zakładając, że akurat się Windowsa, bo nie wszyscy Windowsa na lapie faktycznie, czy tam na stacjonarce swojej zainstalowanego mają. Także jeszcze raz reasumując, tak, jeżeli chodzi o środowisko które nam będzie potrzebne do naszego kursu. Po prostu potrzebujemy dystrybucje, które są Debianopochodne i dystrybucję, która jest Red Hatopochodna. Czy teoretycznie wystarczy na przykład Debian dziesięć i wystarczy teoretycznie Fedora. Ja prawdopodobnie chyba z tych dwóch będę najczęściej korzystał. Ale czasami może gdzieś tam CentOSa włączę Ubuntu Server, żeby zoba-, żeby pokazać, że to nie jest tak, że to jest jakoś tam faktycznie inaczej. Więc potrzebujemy po prostu takich dwóch przedstawicieli, żeby się tego przekonać. Natomiast każdego jeszcze raz, tak jak w poprzednim filmie, zachęcam, żeby sobie mnożyć tych dystrybucji i sobie oglądać, jak one wyglądają. I albo sobie wtedy je odpalamy na serwerze V P S-owym. Na tym serwerze V P S-owym możemy w dowolnym momencie też, e, później przeinstalować dość szybko tą wirtualną maszynę. Znaczy, bo to dość szybko to nie oznacza pięć sekund, ale mimo wszystko dość szybko, sprawnie tam w panelu zawsze jest taki dostęp, że można przywrócić do ustawień wcześniejszych. Aha, właśnie, co do ustawień wcześniejszych, zapomniałem nadmienić, że po zaimportowaniu tej wirtualnej maszyny, ja już ją w tej chwili zamknę, to również polecam zawsze, chociaż jak widać potem nie ma żadnego problemu, żeby wirtualną maszynę usunąć i zaimportować ponownie, bo jak widać było to nie, nie, nie trwało jakoś nie wiadomo jak długo, z Windowsami może trochę więcej problemów jest, ale mimo wszystko zrobić sobie na przykład migawkę, bo w tym momencie jak zrobimy sobie migawkę, no to zawsze możemy potem przywrócić do takiego stanu, jak mamy w tej chwili. Czyli namieszamy, namieszamy, popsujemy, nie wiemy co się dzieje, klikamy na migawka, klikamy na restore i mamy już yy, tak do stanu tego domyślnego, dokładnie takiego, jakiego mamy w, jaki mamy w tej chwili, tak jak żeśmy zrobili tą migawkę. Więc to też polecam, jeżeli chodzi o wirtualne maszyny. Natomiast wracając do V P S-a, mówię, no tam sobie po prostu zwyczajnie możemy właśnie do takiej ala migawki też wrócić, czyli stanu wyjściowego i przeinstalować ten nasz system operacyjny. Z reguły w tych panelach tych V P S-ów coś takiego jest. No i z oczywistości też tam w ogóle dostajemy Linuxa w wydaniu tym serwerowym bez G U I, tak, jeżeli chodzi o V P S-y, i uzyskujemy dostęp zdalny z wykorzystaniem protokołu S S H. Tak to mniej więcej wygląda, aczkolwiek w panelu z reguły też, tak, bo nie, tak próbuję sięgnąć pamięcią, czy widziałem, ale chyba nie. Tak, w panelu też jest konsola, do której możemy uzyskać dostęp, więc nawet jeżeli ktoś nie rozumie, co to jest T S S H i tak dalej, to jak tam przejdzie, powiedzmy, procedurę zakupu i wejdzie w ten panel, no to po prostu trzeba gdzieś tam znaleźć. Jest też w praktyce konsola ta tekstowa, dzięki której możemy tam wejść i bez tego dostępu zdalnego, takiego typowego po S S H, również w każdym razie mieć dostęp do tego wiersza poleceń, tego, tego naszego Linuxa. No natomiast ja myślę, że tak, zwyczajnie te wirtualne maszyny według mnie tutaj wystarczają, jeżeli chodzi o ten, ten kurs, ten obecny, natomiast na pewno będę trochę inaczej już mówił na kursach tych następnych, bardziej już te, które będą L P I C dwieście, L P I C dwa, tak, bo tam w każdym razie szczególnie dwieście dwa, no to tam powiem V P S i ja sam na pewno będę sporo wtedy na V P S-ie pracował i, i wtedy namawiam do tego, żeby jednak te parę złotych na V P S-a mimo wszystko e, przeznaczyć. No dobra, więc mam nadzieję, że tak co do środowiska, e, w każdym razie No to chyba byśmy mieli na tyle. Także reasumując już tak w skrócie i najłatwiej. Dwie wirtualne maszyny minimum. Debian dziesięć Buster, Fedora trzydzieści serwer, tak, każda z nich zaimportowana, dwie sieciówki, jedna na nacie, druga na sieci wewnętrznej, w, jedny, w jednym i w drugim systemie. I to nam zwyczajnie tak naprawdę wystarczy do tego naszego kursu. Więcej nic raczej potrzebować nie będziemy, a jak będziemy potrzebować, to wtedy ja odpowiednio przekażę co i jak. Dobra, no to jeżeli chodzi o przygotowanie środowiska do zajęć, to myślę, że na tyle.